Cześć byki i jałóweczki. Witam Was na moim nowym filmie dotyczącym technicznych zagadnień związanych z bieganiem, związanym, związanych z naliczaniem coinów. Na pierwszy ogień idzie taki wykres, który powstał z zarejestrowanych moich biegów. Każdy, prawie każdy bieg rejestrowałem kamerką, yy, nagrywaniem ekranu mojego telefonu i co minutę wbijałem pewien, pewną wartość, pewną wartość G S T, którą udało mi się zarejestrować. I tak widzicie, na samym początku były to małe wartości rzędu zero przecinek siedem, zero przecinek dziewięć G S T. One się zmieniały. Tutaj akurat były biegi, czy tam spacery walkerem, tu były biegi runnerem, później znowu spacery, znowu gdzieś biegi joggerem, spacery i od pewnego momentu to już były tylko spacery i można tu zobaczyć pewną tendencję, pewną tendencję wzrostową początkowych moich przygód z aplikacją STEPN i nieco późniejszych moich przygód z aplikacją STEPN na wyższych poziomach, co pokażę później. Widać tu pewne anomalie, takie jak te proste linie. Są to, słuchajcie, fragmenty wykresu, w którym nie rejestrowałem ekranu, czyli po prostu były to średnie war- wartości. Jeśli bieg miał ileś tam minut, no to co, to była stała wartość zarobku minutowego, ponieważ to jest minutowy urobek G S T w czasie próbek treningowych. No i większość jest poszarpanego tego wykresu, większość pokazuje losowość troszkę tych G S T-ków, które mi nabijała aplikacja i to, powiem Wam, nie ma znaczenia, czy ja w miarę stabilnie biegłem, czy tak niestabilnie. Zawsze ten wykres jest poszarpany, zawsze są to różne wartości G S T, aczkolwiek widać, że na poziomie piątym Walkera, jak i na poziomie dziewiętnastym Walkera, no ta różnica jest dosyć duża. Na tym y, y, slajdzie widać dokładnie treningi, które odbywałem w ciągu różnych dni. Zielony to jest, y, zielony to jest walker, żółty to jest jogger i czerwony to jest runner, które mam w posiadaniu akurat na tym koncie. No i widać, że zaczynałem powolutku, to są te małe urobki G S T-ków na samym początku, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego marca, później zakupy, dwudziestego trzeciego, To były zakupy runnera i joggera. Te biegi były właśnie dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego marca. Potem znowu walker. Tu jakieś y, coraz większe widać urobki związane z levelowaniem tego buta. Potem znowu jogger, znowu runner, jogger. No i później już tylko i wyłącznie spacerowałem. Y, I widać tu różne interwały czasowe związane z energią, którą wykorzystywałem w danych treningach. To jest akurat treningi w ciągu dnia. Te pięć E oznaczają akurat, że wybierałem dzień wcześniej lub wybierałem z następnego dnia, na przykład robiąc trening po dwudziestej pierwszej albo robić, robiąc przed dziewiątą, to mi się dodawały z poprzednich lub następujących dni, stąd te pięć E, tutaj dwa, tu cztery, ale tu już trzy, tak, także no widać, że to się to wzrastało. Jest tendencja wzrostowa z każdym kolejnym dniem. Zaczęliśmy treningi dwudziestego pierwszego marca. Tutaj akurat ten wykres kończy się na dwunastego kwietnia, ale zobaczymy, jakie tam dalej zależności występowały. Tutaj mamy wykres minutowy urobku z uwzględnieniem akurat danego poziomu i tu widać na poziomie piątym, co się działo. Tutaj wbijałem poziom szósty, siódmy, ósmy. Tu już widać efekty działania ósmego levelu na walkerze. Tu akurat dziewiąty walker, yy, dziewiąty jogger i dziewiąty level runnera. Ale skupmy się głównie na walkerze. Tutaj widzimy już jedenasty level. No są to już średnio jeden dwa G, G S T K na minutę, gdzie przy treningu cztery E wiadomo, to będzie dwanaście na czysto. No są coraz wyższe, coraz wyższe. Tu y, powiedzmy sobie, sprawdźmy datę, to jest piąty kwiecień. piątego kwietnia zacząłem już treningi na dziewiętnastym levelu tego buta spacerowego i widzicie tu już średnie powyżej jeden cztery G S T K na minutę. No to oczywiście poszarpany wykres. Widać tu, na jakich interwałach dziennych ja to robiłem. No tu jest akurat jeden E i trzy E, to jest prawdopodobnie cztery E, które zostały zrobione. Zobaczcie, akurat tu jest cztery E dziesiątego kwietnia, czyli to trzy E i to jeden E to jest jeden dzień, to jest dziesiąty kwiecień, prawda? Tutaj mam kolejne interwały. To nie jest naciągane pięć E, o którym powiem w innym odcinku. To są po prostu trzy E, którego nie wykorzystałem po dwudziestej pierwszej, a tu jest już pięć E, który wybrał się od dwudziestej pierwszej do trzeciej w nocy i od trzeciej do dziewiątej i tak dalej. Wybrałem to jako pięć E.
Tutaj mamy średni minutowy urobek. Co to znaczy? To znaczy, że na minutę na początku brałem, zobaczcie, zero dziewięćdziesiąt jeden. To tam na Excelu zobaczycie później. Potem troszkę więcej. Runner, jogger wzię, wzięły mi troszeczkę większe tutaj, ponieważ to już jest dziewiąty level. Akurat tutaj nie zaznaczałem czerwonego i żółtego levelu. Wszystko dotyczy zielone, to są wszystko walkery. Ale, ale widzicie, no, te, te, to już od razu widać, co to jest piąty czy szósty poziom, a, a, a co to jest dziewiąty, który akurat w walkerze tutaj był, prawda? Czyli to i tak widać, że runner z joggerem znacznie więcej zarobi mi niż na dziewiątym poziomie walker tutaj, powiedzmy, tak? No i tak widać, że dzień po dniu, level po levelu te zarobki średnie moje minutowe rosły. To jest jakby można powiedzieć ten pierwszy wykres, ale przefiltrowany, tak? To już jest filtr nałożony, czyli uśredniający filtr. No i tu widać, jak te z każdym poziomem rosły mi minutowe, minutowe zarobki, osiągając powiedzmy tutaj półtora G S T na minutę, bardzo dobry wynik. No, niestety zaobserwowałem później spadek wynikający prawdopodobnie z tego, że aplikacja mi źle naliczała, po prostu naliczała mi mniej ze względu czy to na jakąś aktualizację, która mogła tu powiedzmy na przełomie dziewiątego, dziesiątego wystąpić i, i stąd te spadki. No trudno to powiedzieć. Średni minutowy urobek widać, jak się zmieniał od piątego poziomu do dziewiętnastego i tak to, tak to wygląda. Tutaj mamy dzienny sumaryczny urobek, czyli tyle, ile w ciągu dnia wyhaczyłem. No tutaj trochę jest, to, trochę, trochę tutaj jest, tak musiałbym zweryfikować, bo tutaj, czy tutaj, tak, to się zgadza. Czyli tu był dwudziesty pierwszy marzec, to po prostu miałem malutki, dlatego że nie wykorzystałem pełnego dnia. dwudziestego drugiego marca już miałem trochę lepszy urobek. Po ósmym levelu on się niewiele zwiększył tam. Widać tutaj zero dziewięć, zero dziewięćdziesiąt parę na minutę, ale to prawdopodobnie ósmy level skończył się gdzieś tu i to ponad jeden na minutę już tutaj widać urobek y, y, dzienny, czyli w ciągu tak danego dnia miałem powiedzmy y, minut, minutówkę, y, minutówkę średnią na poziomie ponad jeden, y, ponad jeden. No to o tym mówiłem przed chwilą, to bardziej ten nas interesuje wykres, czyli tutaj mamy przez cały dzień dwudziestego pierwszego marca zarobiłem pięć G S T-ków, dwudziestego trzeciego już tam pod dziesięć wchodziło. No tu runner, jogger, trochę lepsze wyniki.
To, skąd się wzięło tutaj w Walkerze, to za bardzo nie rozumiem. Musiałbym zweryfikować moje zapisy, więc to jako błąd traktuję, ale mimo wszystko tutaj, jeśli przeniesiemy, że runner i, i jogger miały to pon, no, ponad trzydzieści zarejestrowane, no to widzimy, że później miałem tego walkera na poziomie dwudziestu pięciu, trzydziestu kilku G S T-ków. Tutaj akurat piątki robiłem, stąd to jest dużo wyższy wynik. On jest zawyżony ze względu na to, że więcej energii oczywiście zrobiłem w ciągu tego jednego dnia, ale tutaj już jest cztery, trzy, cztery, no uśrednienie trzy i pięć, to jakby cztery. Widać, że te dniówki mi ładnie rosną, potem trochę tąpnęły ze względu na to, że tu było jakieś trzy, no trzy plus jeden, znowu trzy, no i piątka dosyć, dosyć wysoka. To był dzienny, sumaryczny urobek w danym dniu. Widać, jak to się na początku, powiedzmy te dziesięć, traktujmy to jako początek, no i oczywiście czterdzieści, prawie czterdzieści, tutaj akurat trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, to był urobek w ciągu dnia już na pięciu energiach, tak, także trochę więcej tego. Tutaj jest krzywa, bo to jest bardzo nieliniowa. Tutaj ta, ten wykres jest bardzo nieliniowy. On ma zupełnie inne nachylenie tu na początku. Tutaj troszkę wybicie poprzez, te, poprzez tego runnera i joggera, ale on widać, że to nachylenie tutaj jest zupełnie inne niż to na końcu dwunastego kwietnia, czyli po dwudziestu czterech dniach treningu. On pokazuje, jak mi się zarobek bez naprawiania, czyli jakby brutto zarobek, no, kształtował się. Jak ta krzywa się po prostu kształtowała poprzez te dwadzieścia cztery dni. I tutaj jest bardzo, bardzo ważny wykres. Ja się troszeczkę bardziej zatrzymam akurat przy nim na następnym slajdzie, ale zwróćmy uwagę, to jest ten górny wykres, to jest poprzedni wykres, czyli ten, tak, ten niebieski, to, to jest tutaj jako zielony zysk minutowy, a tu są koszta, które praktycznie poniosłem w grze. Od pierwszego do ostatniego dnia tego badania, czyli tu jest próba dwudziestoczterodniowa. Tu jest pierwszy duży, duże tąpnięcie od zera, czyli jakby kredyt na minus dwieście trzydzieści G S T-ków, potem następny kredyt o kolejne G S T-ki, kolejny kredyt i kolejny kredyt, no i tu kolejne, powiedzmy, no, koszta, które ponosiłem. Te mniejsze tutaj akurat koszta są to koszta generowane już w grze. Te są koszta związane ze zewnętrznym poborem aktywów, czyli z giełdy, pewne wartości Solany. Tutaj są akurat, tu jest jedna, jedna wartość Solany, tu jest druga wartość Solany i tu jest trzecia wartość Solany. To są oczywiście zakupy butów trzech. Tu jest wartość Solany związana z późniejszym konwertem na sto trzydzieści G S T-ków, to jest mint. Ja na niego miałem powiedzmy sześćdziesiąt własnych G S T-ków wychodzonych, ale musiałem, czy tam trzydzieści i, i, i sto, przepraszam, siedemdziesiąt miałem własnych i sto trzydzieści musiałem dokupić. I to są te duże tąpnięcia, to są po prostu moje pobory z giełdy Binance. Tu, tu, tu i tu to są miejsca, w których zaciągałem u siebie dług, tak? Czyli ze swojego konta Binance pobierałem aktywa i je tutaj ładowałem. A te małe tąpnięcia, no to są już koszty, które w grze były ponoszone i one zostaną zaraz przedstawione. Tu od razu pokazałem, że od tego czasu jest już w pełni spłata tylko Walkera. Tutaj zobaczcie, są malutkie koszta, one są związane z repairem, czyli z naprawianiem buta. Tutaj są trochę większe koszta, one są związane ze zwiększeniem levela. Głównie tutaj level dziesiąty to on był znacznie większy niż te, te inne level upy. Ale odtąd, jak już osiągnąłem level dziewiętnasty, to już są praktycznie tylko naprawy i wyprowadzanie gotówki na Binance z powrotem, czyli spłata pierwszego buta Walkera. Tu dokładnie opisałem, co się działo od tego powiedzmy dwudziestego pierwszego czy dwudziestego drugiego marca do dwunastego kwietnia. Tutaj jest pierwszy zakup, zakup Walkera, to jest osiem cztery Solany zamienione na dwieście trzydzieści parę G S T-ków. Został również zrobiony Reaper, ponieważ zaraz po chodzeniu, zaraz po kupnie wychodziłem tam pierwsze pięć G S T-ków, to trzeba było zreperować. Potem kupiłem Runnera, pobiegałem nim, więc był i, i, i Reaper tego, tego Runnera. Też się pojawił tego dnia level up na szósty poziom Walkera. Też niepotrzebny akurat na tamten czas koszt trzydziestu, yy, przepraszam, dziesięciu G S T-ków na odblokowanie pierwszego soketa za yy, level piąty. Potem jest duże tąpnięcie, czyli kolejne duże tąpnięcie, to jest zakup yy, Joggera za prawie szesnaście solan. Yy, kolejne yy, zwiększanie yy, leveli, siódmy, ósmy, to, to tak, tak po siedmiu czy po ośmiu godzinach zrobiłem kolejny, to, to się udało w jednego dnia zrobić, widocznie wcześniej zaczynałem. Była naprawa tego joggera.
No i było pobranie z Binance'a również kasy na minta pierwszego, który jest tam w którymś odcinku przedstawiony. Po mincie naprawa Walkera, naprawa Joggera, podniesienie Walkera na dziewiąty poziom. Tu, tu były już jakieś, prawda, widać, że tu były treningi, ale no, są również koszty, więc te, tu jest wzrost, ale tu są spadki, tak? Tu jest powyżej zera, a tu jest poniżej zera. Także ta, taki przygotowałem dla Was wykres. Tu jest duży koszt związany z trzydziesto G S T-kowym. To wiecie, to jeszcze stare czasy, teraz jeszcze G M T-ki dochodzą po, po nowej aktualizacji wielkanocnej. Więc tutaj mamy dziesięć G S T-ków związanych, przepraszam, trzydzieści G S T-ków związanych z level upem na dziesiąty poziom Walkera, potem jedenasty poziom, naprawa, dwunasty poziom, tutaj jakaś większa naprawa oczywiście była, czyli przez pewien czas nie naprawiałem i w końcu no, musiałem naprawić, bo już tam było sześćdziesiąt procent zużycia, czy tam czterdzieści procent zużycia trzeba było naprawić. Kolejny level up, naprawy buta, znowu level up na trzynastkę, level up na czternastkę, level up na piętnastkę, tu jakaś naprawa buta, prawda? Tutaj piętnastka, szesnastka, siedemnastka, osiemnastka, no i ostatecznie dziewiętnastka, w międzyczasie naprawy buta. Tu widać, że to są te małe tąpnięcia, praktycznie <laughs> niezauważalne dla tego wzrostu. Zobaczcie, jaka tu jest krzywa, jakby to tak zlinearyzować na prostą, jaka tutaj, jakie tu jest słabe nachylenie, nie, a jakie tu już jest duże, także to widać o tej spłacie, że po tej spłacie, że ona trochę szybko następowała. No i rzeczywiście ja tego buta spłaciłem jakieś po tych kilkunastu dniach, w dziesięć jedenaście dni albo nawet w tydzień go spłaciłem. No ale lećmy dalej. Tutaj jest dokładnie to samo, tylko już wy-, wyciąłem te wszystkie nasze, te wszystkie nasze yy, koszta i po prostu, żeby przyjrzeć się. Zobaczcie. Był kredyt i już zacząłem chodzić i to nachylenie to właśnie, tu jest nachylenie, zobaczcie, tu jest większa szczelina, tu jest mniejsza, bo tu już mimo tąpnięcia w dół była, była próba spłaty. Znowu ten tąpnięcie, chciałoby się spłacić, ale jeszcze tam były jakieś koszta. Znowu tąpnięcie i już wyciąganie do góry tym naszym tutaj zarabianiem, ale mint i znowu w dół i, zno-, i w tym momencie idziemy w górę. Znowu jakaś naprawa, idziemy w górę. Znowu jakiś level up, idziemy w górę, idziemy w górę. Znowu level up, znowu level up, naprawa, level up i tak dalej, i tak dalej. I widać, jak tutaj zaczynałem przy minus tysiąc dwieście, zobaczcie, to tu już przy minus tysiąc jestem. Czyli widać, że od tego momentu do tego te dwieście G S T-ków mimo Mimo spadków, prawda? Mimo kosztów. Te, te dwieście jesteśmy na plusie od tych kilkunastu dni. Także to są te moje analizy dwudziestoczterodniowe. Tutaj akurat zmniejszanie zadłużenia. A tutaj tak pokazałem w innym, w innym troszeczkę, w innej perspektywie to samo, czyli zakup walkera, zakup runnera, zakup joggera, mint, to są te główne moje koszty, które poniosłem. A tutaj od zera do maksa, zobaczcie, yy, od zera do, zobaczcie, pięćset ileś, <clears throat> bo to jest inna skala, to nie? Ta zielona dotyczy się tej. Od, pie-, od pierwszego dnia do ostatniego, dwudziestego czwartego dnia tej próby wyciągn-, w-, no, zrobiłem zysk sześciu, pięciuset trzydziestu powiedzmy G S T-ków, a tu od pierwszego do właśnie najgłębszej dziury zrobiłem ponad tysiąc dwieście G S T-ków, nie? Także <clears throat> można powiedzieć, że przez dwadzieścia cztery dni mniej niż połowę z-, nadrobiłem. Mniej niż połowę, no ale nadrabiam, prawda? Nadrabiam. Także tutaj widać <clears throat> te próby wyciągnięcia, znowu pogłębienia, próby wyciągnięcia, jakiś level up, próby wyciągnięcia, jakaś naprawa, znowu próby wyciągnięcia, jakiś level up, naprawa, level up. I to chcemy iść coraz mocniej, idziemy nawet do góry, ale jednak te spadki, te, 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 te koszta się pokazują. No i tak jest, tak to wygląda graficznie na tym naszym stepnie. Dobra, tyle na temat dwudziestoczterodniowego mojego tutaj analizowania. Tutaj mamy ciekawy wykres, ostatni już zresztą w tej mojej prezentacji. Na tym wykresie zakończymy te analizy. Zobaczcie, tu jest porównanie trzech przypadków Walkera, tego samego mojego Walkera, którego kupiłem za te osiem cztery Solany i powiedzmy kupiłem go jako level piąty i tu jest początek jako level piąty i zobaczcie, przy codziennych treningach i tych samych kosztach nie zwiększam w ogóle levelu, ja od pierwszego dnia do pięćdziesiątego dnia wybieguję po to, żeby spłacić tego buta. Czyli ten but zwraca mi się po pięćdziesięciu dniach, a patrząc na perspektywę sześćdziesięciodniową, to przy level piątym ja zostaję na sześćdziesiątym dniu z dziewięćdziesięcioma siedmioma G S T-kami zysku.
Następna próba to jest kupienie, czy też piątki, ale doprowadzenie jej do levelu dziewiątego. I tu jest pierwszy dzień, w którym mamy już ten level dziewiąty, czyli jakbyśmy się cofnęli, to mamy, musimy się cofnąć aż tutaj, na sam początek, bo tu mamy level dziewiąty w tym miejscu na sto dziesiątej próbce. Na sto dziesiątej próbce, zobaczcie. No, to tutaj patrzmy. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć dni. Czyli, patrząc na sam koniec, tu trzeba odjąć jeszcze dziewięć dni. Czyli dziewięć dni pracowałem na level dziewiąty i w tym momencie zaczynam, prawda, odrabiać. I tu jest, zobaczcie, trzydzieści dwa dni, aby od level dziewiątego, no po prostu spłacić tego buta. Spłacić tego buta. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. To będzie widać fajnie na y, Excelu, który chciałem wam tutaj pokazać. Ponieważ ja tu zrobiłem ciekawą rzecz. Otóż tutaj jest kupiony but level piąty za dwieście czterdzieści dziewięć sol, yy, G S T K. Tu jest level dziewiąty za dwieście siedemdziesiąt dziewięć G S T K. Być może tego buta level dziewięć kupiłoby się za tą cenę, czyli jakby tu jest te osiem cztery solany, to powiedzmy tu jest trochę więcej, dziewięć, dziesięć solany i być może to jest ten start, czyli jeżeli kupicie, bo ja to tak robiłem ten wykres, że jeżeli kupilibyśmy buta level dziewiąty za dwieście siedemdziesiąt dziewięć czy dwieście osiemdziesiąt G S T-ków, to my ten koszt zwracamy po trzydziestu dwóch dniach. Czy to nie jest tak, że my te dziewięć dni jeszcze pracujemy? Nie, nie. Tu płacimy tyle i ta spłata następuje po trzydziestu dwóch dniach. Ta, tak, ten koszt dwieście czterdzieści dziewięć dla level piątego jest tutaj i ten dwieście czterdzieści dziewięć jest spłacone po pięćdziesięciu dniach. A dwieście siedemdziesiąt dziewięć, załóżmy, że kupiony z marketu, w tym miejscu jest spłacony po trzydziestu dwóch dniach. Zauważcie, to jest level dziewiąty i nie bez powodu na internecie mówili, że ten but się najszybciej zwraca. No bo weźmy sobie level dziewiętnasty. No ja do, do, do tego dziewiętnastego poziomu, słuchajcie, trochę dochodziłem. Zobaczcie, dziewiętnasty poziom. To jest to dwieście siedemdziesiąta próbka. Piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście dni dochodziłem. szesnaście dni dochodziłem do levelu dziewiętnastego.
Ja te koszta związane z dojściem do tego levelu zawarłem w tym, w tych G S T-kach. czterysta siedemdziesiąt cztery G S T-ki. No załóżmy, że to jest to X Solan, które na markecie byśmy zapłacili za tego level dziewiętnaście. Załóżmy, że zapłaciliśmy tamte trzydzieści czy tam dwadzieścia Solan i kupiliśmy buta level dziewiętnaście. I ten but zwraca się, zobaczcie, po trzydziestu siedmiu dniach. To wszystko z Excela mi wy-, wy-, wynika. On robi bowiem piętnaście, y, y, daily, ale na czysto robi dwanaście siedem i to po przeliczeniu ten wynik czterysta siedemdziesiąt cztery daje w przybliżeniu po-, w trzydziestym siódmym dniu. Czyli sza-, y, czyli, y, level dziewiętnasty, bardzo wysoki poziom, mimo że sporo żeśmy za niego dali na start, on się zwraca trochę później, bo po trzydziestu siedmiu dniach. No ale właśnie, pójdźmy dalej. Pie-, pi-, y, piąty level buta daje nam w sześćdziesiątym dniu dziewięćdziesiąt siedem G S T-ków zysku. Dziewiąty level, który spłaciliśmy jak najszybciej w trzydziestym drugim dniu, daje nam po sześćdziesięciu dniach już na czysto zysk dwieście trzydzieści sześć G S T-ków. To jest na czysto, przypominam, bo tutaj odjąłem, y, koszty naprawy. To nie, że luk, to, to jest naprawa. Tu jest dzienny w całości, naprawa i, y, na, netto. I to jest właśnie netto zarobek, który już po naprawach mamy. dwieście trzydzieści sześć G S T-ków na levelu dziewiątym. Jeśli chodzi o level dziewiętnasty, ok, może dłużej go spłacamy, bo trzydzieści siedem dni, ale zobaczcie, co się w sześćdziesiątym dniu dzieje. Tu mamy dwieście siedemdziesiąt siedem G S T-ków na czysto w sześćdziesiątym dniu. Także zostawiam Wam to pod rozwagę. Level dziewiąty najszybciej spłacany, level dziewiętnasty może warto parę dni poświęcić na to, żeby doprowadzić go do tego levelu dziewiętnastego i, i, i ponieść te koszta, zobaczcie, ponieść te koszty, bo on później, jak porównamy krzywe, bo zobaczcie, to są pewne, to są pewne nachylenia. Jeśli od sześćdziesiątego dnia byśmy sprawdzali, ile na przykład w sześćdziesiątym dniu zaczęlibyśmy odkładać, to zobaczcie, ile do siedemdziesiątego byście odłożyli, ile na każdym poziomie. No oczywiście szarym byście od, ym, odłożyli najwięcej. I powiem wam, i to jest właśnie odpowiedź, dlaczego ja leveluję te buty dalej. Póki co mój walker jest na dwudziestym pierwszym levelu, ale cel jest trzydzieści, nie oszukujmy się. Cel jest trzydzieści i to nie tylko na, na walkerze, ale również na joggerze, który jest, y, troszkę dalej od tego telefonu. Nic. Tyle, słuchajcie, dzisiaj. W następnym odcinku postaram się, y, rozciągnąć tą perspektywę o kolejne dni. Uwzględnię, ym, Minta, którego jeszcze zrobiłem i sprzedałem, jakiś tam zysk, który sobie wyciągnąłem, podam. Uwzględnię również zakup gemów. Jakie były koszty związane z zakupem gemów L V jeden, jakie były koszty z loterią na L V dwa, no i co dokładnie mi te gemy dały i jak bardzo zboostu-, boostując mi również efficiency parametr zwiększyły mi dzienny zarobek. Dzięki, tyle na dzisiaj, pozdrawiam.